Oto Warszawa w rozwoju, Warszawa w pracowitej zapobiegliwości, Warszawa bogacąca się i pracująca na swoje bogactwo, ale też traktująca rozwijanie sektora finansów jako działanie patriotyczne, dzieło modernizacji społeczeństwa i jego instytucji pod zaborami. Przedstawiamy Bank Polski, symbol tej Warszawy na rycinie z około tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku. Zatytułowana La Banque de Pologne à Varsovie, rycina pochodzi ze słynnego dzieła Leonarda Chodźki, dziewiętnastowiecznego historyka i propagatora wiedzy o Polsce w stuleciu, gdy Polski nie było na mapie. Dzieło Chodźki nosiło tytuł La Pologne historique. Rycina ukazywała jedno z najsłynniejszych dzieł architektonicznych klasycyzmu w Polsce, którym była siedziba wspomnianego Banku Polskiego. Budynek wzniesiono wedle projektu opracowanego przez słynnego architekta Antoniego Corazziego w latach tysiąc osiemset dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem. W latach dwadzieścia dziewięć trzydzieści wybudowano neorenesansowe skrzydło od strony ulicy Elektoralnej według projektu Jana Jakuba Gaja. Drugie od zachodu w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć powstało według projektu Juliana Ankiewicza. Gmach spłonął w czasie drugiej wojny światowej. Dzisiejszy budynek został odbudowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery. Bardzo elegancko oprawiona rycina przedstawia jeden z bardzo interesujących budynków dziewiętnastowiecznej Warszawy. Dlatego z przyjemnością zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów ryciny, stare mapy, widoki miast, Varsaviana, Warszawa i okolice, widoki, plany, bo można tam poszukać innych jeszcze ciekawych rycin o walorach historycznych.